Cześć, witam Was serdecznie w kolejnym odcinku polecanek świątecznych. Jest to ostatni z trzech odcinków, gdzie opowiadam Wam o grach, które możecie sprawić Waszym najbliższym na święta. Dzisiaj porozmawiamy o grach strategicznych, czyli takich, które wymagają myślenia, wymagają strategii, posiadają mało losowości w sobie. Od Was zależy, czy będziecie po prostu bardzo dobrzy i osiągniecie świetny wynik, czy też nie. Także zaczynamy od mojego stałego bywalca na wszelakich topkach, listach moich ulubionych gier, czyli Brass Birmingham. Jest to gra od wydawnictwa Phalanx, gdzie będziemy starali się budować różnego rodzaju przedsiębiorstwa na planszy. Będziemy starali się pozyskiwać węgiel po to, żeby właśnie wznosić jakieś tam swoje kolejne fabryki. Najfajniejszy mechanizm tej gry jest związany z tym właśnie, że wszystkie surowce w tej grze są współdzielone między graczy, to znaczy jeżeli gracz A gdzieś tam buduje się pod gracza B, może skorzystać z jego węgla. Okej, to zabiera mu surowiec, ale jednocześnie może zapewnić mu gotówkę i punkty zwycięstwa na koniec gry. Także to jest piękna gra z dużą interakcją na planszy, z ciekawą strategią. Jest to gra, która już jest starsza, ale została właśnie w tej nowej edycji jakby totalnie revampowana na nową planszówkę z piękną oprawą graficzną, także Brass Birmingham zdecydowanie do polecenia. Drugą grą, jaką chciałbym Wam polecić, jest to Newton od wydawnictwa Lucrum. Jest to gra, która <clears throat> w swoim klimacie nie ma tak dużo do zaoferowania jak większość w zasadzie na tej liście. Tutaj bardziej liczy się, wiecie, mechanika i strategia. Jest to gra z świetnym systemem wykorzystywania kart, gdzie wasze karty to są wasze akcje, gdzieś w pewnym momencie jakaś karta wam wypada z obiegu, musicie pozyskiwać nowe karty, jednocześnie musicie walczyć na różnych torach, żeby zdobywać punkty zwycięstwa. To jest naprawdę kawał świetnej gry dla doświadczonych graczy i to jest bardzo niedoceniona gra, ze względu może właśnie na taką swoją, nie wiem, tematykę, która nie jest najbardziej angażująca, bo na okładce macie po prostu jabłko Newtona, ale ja wam mówię, każda partia dla mnie to była czysta przyjemność i ja do Newtona bardzo chętnie wracam i ona jest w mojej kolekcji i pewnie zawsze będzie. Gra trzecia, którą chciałbym wam polecić, jest to Tzolkin Kalendarz Majów. Jest to kolejna gra, którą polecam już naprawdę od lat. Gra ze świetnym mechanizmem wysyłania robotników na takie koła zębate, po to, żeby oni pracowali, przekręcamy koła i czym dłużej oni na tych kołach są, tym mocniejsze akcje możemy wykonywać. Także jest to gra z taką, jak to się mówi w grach planszowych, krótką kołderką, ze względu na to, że nie mamy dużo czasu, nie mamy dużo surowców, musimy się spieszyć, musimy jednocześnie wyżywić swoich pracowników kukurydzą. I jest to gra, która naprawdę nie ma swojego odpowiednika na rynku. Moim zdaniem właśnie odczucia z grania w Tzolkina jest to coś innego.
nieporównywalnego z żadną inną grą i ja serdecznie Wam polecam Tzolkin Kalendarz Majów od wydawnictwa Rebel. Kolejną grą, którą Wam chciałbym polecać, którą też często polecam, jest to Scythe. Jest to gra, która też już którymś chyba drukiem wraca do Polski w nowej edycji, czyli to jest taki pojedynek ekonomiczny na planszy, a jednocześnie z elementami militarnymi, gdzie mamy swoją frakcję <clears throat> i staramy się wznosić mechy, wznosić różnego rodzaju budowle, rozwijać naszą ekonomię po to, żeby osiągać różnego rodzaju cele. Scythe doczekał się naprawdę kilku bardzo dobrych dodatków. Jest to bardzo popularna gra, także też dużo na jej temat nie będę mówić. Scythe'a, tak jak w większości tych gier, o których Wam opowiadam, możecie obejrzeć dodatkowe materiale na kanale, także nie będę się rozgadywał. Piękna gra z głęboką strategią, z pięknym wykonaniem, nic tylko po prostu w Scythe'a grać. I ostatnia gra, o której chciałem Wam dzisiaj powiedzieć, jest to tegoroczna premiera, czyli Diuna Imperium na podstawie właśnie filmu, który ukazał się w tym roku. Jest to też kawał świetnej roboty w przeniesieniu właśnie uniwersum Duny do gry strategicznej, gdzie jest mało losowości, wysyłamy robotników na Arrakis po to, żeby pozyskiwać wodę, pozyskiwać różnego rodzaju surowce, po to, żeby walczyć o względy różnych domów. Także jest to gra z bardzo fajnymi mechanikami, która nie jest aż tak skomplikowana, jak już pierwszy raz zagramy i naprawdę Duna jest to taka odświeżająca gra, która gdzieś tam wykorzystując elementy znane w grach planszowych, dodając fajny klimat, dodając właśnie fajne połączenie tych wszystkich kół zębatych, daje naprawdę kapitalny efekt i nie zdziwię się, jak to będzie jedna z najlepiej ocenianych gier tego roku. Także Diuna Imperium to jest gra, którą też Wam serdecznie polecam, strategiczna, dla troszkę bardziej doświadczonych graczy. I z mojej strony to będzie wszystko. Ja już 2 tygodnie przed świętami życzę Wam wszystkiego dobrego, żebyście jak najwięcej po prostu grali w planszówki, może w część planszówek z tej listy. No i wszystkiego najlepszego, wesołych świąt, trzymajcie się. Hej!